Węgla czad, cichy zabójca. Dlaczego jest tak niebezpieczny? Dlatego, że jest to gaz dużo lżejszy od powietrza, niewyczuwalny, zbiera się w górze pomieszczenia. Około 212 razy szybciej wiąże się z krwią, przez co wypiera tlen z organizmu, powodując trwałe uszkodzenia ośrodka nerwowego. Zbyt duża zawartość tlenku węgla w organizmie może spowodować śmierć człowieka. Jak zabezpieczyć się przed tlenkiem węgla? Przede wszystkim, jeśli mamy piec na paliwo stałe, przynajmniej raz na kwartał trzeba zrobić przegląd kominowy takiego pieca. Należy przed zimą wyczyścić komin z sadzy. Natomiast jeśli mamy piece na paliwa płynne typu gaz lub olej opałowy, należy raz na pół roku taki przegląd wykonać. Przed zimą nie zatykamy kratek wentylacyjnych, mimo że w naszej świadomości zatkanie takiej kratki powoduje, że mamy więcej ciepła w domu, jednak taka kratka jest bardzo ważna, powoduje przepływ powietrza, przez co tlenek węgla tak bardzo nie gromadzi się w naszych pomieszczeniach. Możemy również zakupić czujkę tlenku węgla, która będzie pikaniem nas informowała, czy w pomieszczeniu mamy tlenek węgla, czy nie. Koszt takiej czujki to jest około 100 zł. W tym roku w Gdyni mieliśmy 3 zdarzenia związane z podejrzeniem tlenku węgla. Na szczęście były to alarmy fałszywe.